Agropolo prezentuje. Pozdrawiam serdecznie widzów. Zapraszam swoich widzów na uprawę pod owies. Pozdrawiam serdecznie widzów. Ojciec uprawia pod zboże, będziemy niedługo siać owies. Będzie ze wszystkiego akcja. Pozdrawiam serdecznie was widzowie. Zapraszam do oglądania.
Kochanie, bądź moją królową, ja będę tylko z tobą, a ty bądź moją królową.
Raz po raz. Maleńka, proszę, uwierz mi, że chcę ci dać szczęśliwe dni. Akacji liści wróżę los. O, i śpiewam ci na cały głos.
Bronowanie.
Maleńka, proszę, uwierz mi,
Dobra, bronowanie.
że chcę ci dać szczęśliwe dni.
Wolisz banana, ananasa, a może jednak? A, mam cię, robaczku! <laughs> Lecimy!
Zapraszam wszystkich na siew Owsa dwa tysiące dwadzieścia pięć Zetor
Nektar z banana, hej na na na, hej na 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 na, bo ty, bo ty lubisz nektar z banana.
Królowo ze mną tańcz, tyś najpiękniejszą z pań. Na parkiet ze mną chodź, kumasz taneczny krok. Oberek albo dwa, do góry ze mną skacz. I tak przez całą noc, bo u mnie nie ma stop. Bo inne panie to w ogóle nie jest mój interes. Upatrzyłem już damę, co była mym marzeniem. Pewni możecie być, że tej nocy z nią tańczę. Dziś kroki stawiam tylko przy tej obok koleżance.
Szukam kobiety nietuzinkowej. Chcę takiej, która chce zakręcić w mojej głowie. Chcę się zakochać, chcę być to blisko, bo dla mnie ładna buzia to jeszcze nie wszystko. Nie szukam łatwych panien, to nie jest moja wina. Chcę taką, której piękno to już jest inny wymiar. Ty jednak nie rozumiesz, ty myśli kończysz za mnie. Ty jesteś perfekcyjna dla mnie. Nie szukam łatwych panien, to nie jest moja wina. Chcę taką, której piękno to już Inny wymiar, ty jednak mnie rozumiesz. Ty myśli kończysz za mnie, ty jesteś perfekcyjna dla mnie.
Ej, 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 I want you to stay all the night and day and never go away. Nic nie rozłączy nas, the sun shines for us. Między nami czar, just the way you are.
Jessica, baby, please don't take me cry. Tylko buzi daj, buzi daj. Jessica, baby, please don't break my heart. Udowodnię ci, że jestem wart. Daj mi trochę szans, I show you how I dance. It's all about us i nie liczy się czas. Wanna feel your touch, w moje oczy patrz. Just love me tender, a ja przy tobie będę.
Jadę, kurwa, kurwa, nie będę się pierdolił. Kurwa, jazda! Kurwa i kurwa! O, jadę! W biegu! Kurwa, nic nie widać.